Pustynie zwykle kojarzą nam się w zasadzie z niekończącą się pustką wypełnioną piaskiem. Zastanawialiście się jednak nad tym, dlaczego coś takiego jak pustynia w ogóle istnieje? Albo co skrywa się pod ich piaskami? W dzisiejszym odcinku spróbujemy przyjrzeć się właśnie tym zagadnieniom. Zapraszam do oglądania. Gdy słyszymy słowo pustynia, zwykle mamy przed oczami różne pofałdowane piaszczyste wydmy, które są obecnie na przykład na Saharze. Są to ogromne kopce przesuwającego się piasku, które zdają się nigdy nie kończyć. Ale czym właściwie jest pustynia? Historia pustyń przedstawiana w filmach, programach telewizyjnych i popkulturze jest często daleka od prawdy. Jest to naprawdę dziwny teren, który charakteryzuje się specyficznym klimatem. Przykładowo, na gorących pustyniach odczuwalne temperatury powietrza za dnia przekraczają nieraz 50 stopni Celsjusza, podczas gdy w nocy mogą spadać do zera. Niesie to ze sobą wiele anomalii, które są przypisane wyłącznie tym terenom. Piaszczyste pustynie na całym świecie zawierają też niesamowitą ilość piasku, co rodzi pytanie, co kryje się pod tym złotym dywanem pokrywającym ziemię. Jednak zanim odpowiemy na pytanie, co znajduje się pod piaskiem na pustyni, powinniśmy zrozumieć, skąd tak naprawdę wziął się tam cały ten piasek. Po częściowym odrzuceniu założenia, że pustynie po prostu są całkowicie pokryte piaskiem, przychodzi pytanie, skąd ten cały piasek się tam wziął. Niestety, naukowcy do dzisiaj nie mają odpowiedzi. Tak jak już wspomnieliśmy, na pustyniach panują ogromne różnice w temperaturach w zależności od tego, czy mamy dzień czy noc. Wahania temperatury pomiędzy dniem a nocą w takim miejscu mogą powodować pękanie skał. W rezultacie, w połączeniu z suszącymi wiatrami, które wywoływały erozję przez tysiąclecia na powierzchni ziemi, w tych miejscach wytworzyła się i nagromadziła znaczna ilość piasku. Piasek jest po prostu pokruszoną skałą, która formowała się w taki pył przez miliony lat. Ziarenka piasku, które są mniejsze i cięższe, opadają na samo dno. Na powierzchni mamy zatem do czynienia z drobniejszym, sypkim lub bardziej mułowym piaskiem. Gdy na obszarze wieją silne wiatry, piasek ten może być formowany w wydmy lub może wspomagać proces erozji wietrznej. W połączeniu z erozją powodowaną wiatrem rezultatem mogą być niewielkie, dziwne formacje skalne i piaskowe. Są to tak zwane formy eoliczne, czyli rzeźby terenu powstające w wyniku niszczącej lub budującej działalności wiatru.
Istnieje też coś takiego jak piaskowe morza. Są to dynamiczne siedliska, które są nieustannie formowane i przekształcane przez wiatr w różne kształty. Wznoszenie się i opadanie takich mórz piaskowych może trwać całe miesiące lub tygodnie, stąd też wzięła się ich nazwa. Przypominają one nieco spowolnione, faliste morze. Warto też zaznaczyć, że pustynie nie są wyłącznie piaskowe. Choć zwykle słowo pustynia kojarzy nam się właśnie z bezkresnym morzem piasku, tak istnieją również pustynie żwirowe i skaliste. Są one przykładami pustyń ukształtowanych przez odpowiednie zestawy wzorców erozji i warunki klimatyczne. Wracając jednak do pytania zadanego w tym odcinku, ustalmy w końcu, co znajduje się pod pustynnym piaskiem. Można to niejako ustalić, analizując początki i sam proces powstawania pustyni. Szacuje się, że około 80% miejsc nazywanych pustyniami są w rzeczywistości gołą ziemią, która zawiera podłoże skalne i spękaną, wysuszoną glinę. Jest to teren całkowicie jałowy i bardzo mocno narażony na działanie wszelkich warunków atmosferycznych, ponieważ nie ma ochronnej warstwy gleby, która by go osłaniała. Nawet jeśli pustynia niekoniecznie jest płaska, to wszelkie wzgórza i formacje skalne, które znajdowały się pod piaskiem, uległy erozji i zostały zbite do stosunkowo płaskiej gleby. Wskazówką o obecności pagórków poniżej poziomu piasku na pustyniach mogą być również pola wydmowe, które często tworzą się w takich miejscach. Nie zawsze jest to obszar, w którym akurat po prostu jest więcej piasku. Ze względu na wyjątkowe właściwości geologiczne takich obszarów, skały powierzchniowe, ich skład, kolor i twardość różnią się od siebie. Co ciekawe, pustynie rozszerzają się nie dlatego, że piasek rozsypuje się na dalsze rejony, ale dlatego, że ekosystem na obrzeżach pustyń poddaje się tym samym procesom erozyjnym wraz z wywiewaniem gleby i uszczuplaniem roślinności. O ile jednak pod piaskiem pustyni zwykle możemy znaleźć suchą i jałową glebę, tak archeolodzy i badacze, prowadząc wykopaliska w odpowiednich miejscach, mogą trafić na prawdziwe skarby. Jednym z takich niezwykłych znalezisk są te zaginione miasta, które odkryto pod piaskami Sahary dzięki pomocy satelitów. Archeolodzy odkryli ruiny starożytnej cywilizacji, która kwitła na terenie dzisiejszej Sahary w czasach rzymskich. Rzekome ruiny zlokalizowano za pomocą zdjęć satelitarnych. Kiedy libijski despota pułkownik Kaddafi został obalony w 2011 roku, archeolodzy mieli nadzieję, że to będzie pierwszy raz od dziesięcioleci, kiedy będą w stanie przyjrzeć się bliżej zasypanym pod wydmami miastom. Niestety nic takiego się nie wydarzyło.
Według Davida Mattingly, profesora archeologii rzymskiej na Uniwersytecie w Leicester, cywilizacja, która żyła wieki temu na tym terenie, była niezwykle zaawansowana technologicznie. Profesor stwierdził też, że zdjęcia satelitarne przedstawiają obrazy, w których nastąpiła ekspansja tej kultury. Jednak po przybyciu na miejsce ekipa archeologów szybko doszła do wniosku, że w tych miejscach nie ma nic poza samą pustynią. David Mattingly twierdzi jednak, że gdy badaczom uda się bardziej dokładnie przeczesać ten teren, będą oni w stanie znaleźć dowody świadczące o istnieniu cywilizacji, która swoim dorobkiem znacznie przewyższała inne kultury w czasie swojego istnienia. W przeciwieństwie do relacji starorzymskich kronikarzy, którzy określali mieszkańców Sahary jako nieokrzesanych, barbarzyńskich nomadów, istnieje szansa, że lud ten miał niezwykle zaawansowaną kulturę opartą na rolnictwie i hodowli zwierząt. Rzym w tym czasie rządził dużymi połaciami Afryki Północnej, a jak to się mówi, to zwycięzcy piszą historię. W rzeczywistości pustynni nomadzi mogli posiadać dobrze zorganizowane państwo z miastami i wsiami. Mogli posługiwać się językiem pisanym i najnowocześniejszymi osiągnięciami technologii, co czyniło z nich pożądany cel dla podróżników, ale i zdobywców. Profesor mówił też, że ludzie żyjący na tym terenie w tamtych czasach byli pionierami w tworzeniu oaz, a także tworzyli podwaliny pod handel transsaharyjski. Zaginione miasta i zamki zakopane w pustynnych piaskach są często wykorzystywane przez Leicester University jako powód na pozyskiwanie kolejnych finansowych świadczeń, które można wykorzystać do badań tego obszaru. Archeolodzy muszą nadrobić lata, w których nie mieli oni dostępu do tego miejsca za rządów Kaddafiego. Muammar al-Kaddafi, sprawując władzę w Libii, nie był zainteresowany jakimkolwiek badaniem przedislamskiej przeszłości tego kraju. Za czasów jego despotycznych rządów profesor David Mattingly miał okazję wybrać się na wyprawę w to miejsce. Niestety, po przybyciu został zmuszony do ucieczki, gdyż oddziały pułkownika zaczęły interesować się jego pracą i groziły interwencją. Według naukowców z Uniwersytetu w Leicester, dzięki obaleniu Kaddafiego archeolodzy będą mogli w końcu poprowadzić badania nad przedislamską przeszłością Libii, zaniedbywaną przez lata jego rządów. W cały program jest ściśle zaangażowany Departament Starożytności Libii, który za rządów Kaddafiego był mocno niedofinansowany. Z pewnością na przestrzeni nadchodzących lat usłyszymy wiele informacji o niezwykłych znaleziskach na terenie Libii.
Mimo że pustynie wydają się charakteryzować przerażającym i enigmatycznym środowiskiem, wynika on z całkowicie naturalnych procesów, takich jak erozja i zmieniające się wzorce pogodowe. Miejsca te prawdopodobnie nigdy nie zostaną przez nas w całości zbadane. Nikt chyba nie wie, na jakie tajemnice i starożytne artefakty uda nam się tam jeszcze natrafić. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!